Czaty, patrzcie, co trafiłem! Ronaldo Nazario! Ronaldo Nazario 94! Z paczki ikony! Jezu! Jak cudownie! Wreszcie! Jakaś dobra ikona! Wreszcie! Chciałem wam tylko pokazać, że trafiłem Ronaldo Nazario. No i to tyle. To jest Ronaldo Tate z wakacji. To jest prezent na wakacje. No, pa, czaty. Ronaldo Nazario. Patrzcie na jego statystyki. 93 tempa, 93 strzelania, 80 podania, 93 driblingu. Nie, no cudo. Dobra, to ja się z wami żegnam, czaty. Pa.